Współzawodnictwo i popularyzacja biegania jako najstarszej formy ruchu to główne założenia 42. ogólnopolskich biegów ulicznych w Chełmnie. W minioną niedzielę ulicami Starego Miasta przebiegło ponad 600 biegaczy. To jedna z najstarszych imprez sportowych w naszym regionie. Zawody organizowane są w Chełmnie od 1972 roku. Wówczas odbywały się z okazji wyzwolenia miasta, a po 15 latach nazwano je memoriałem Jana Schmeltera, działacza sportowego i trenera.
Dobrze, że jest taka duża frekwencja, bo biegi te odbywały się 40 razy w okresie zimowym. W pierwszych biegach startowało około 800 ludzi, ale potem średnia wahała się w granicach 400-300 biegaczy. Jeśli przenieśliśmy teraz tą imprezę na kwiecień, bo są po prostu lepsze warunki do organizacji. Jest lżej zorganizować, bo to i szatnie, i różne inne sprawy. Także frekwencja się zdecydowanie wzrosła w porównaniu do ostatnich lat, 10 ostatnich lat. Jest poprawa, bo 600 ludzi, myśmy się tego nie spodziewali. Po prostu myśleliśmy, że będzie około 400-300 ludzi, a tu wielka niespodzianka, szczególnie w szkołach podstawowych i udział wszystkich szkół chełmińskich. No, nie wszystkie szkoły chełmińskie biorą udział, to według mojego rozeznania to tylko brakuje reprezentantów jednej szkoły, ale jeszcze będę wymieniał której. Ze szkół ponadpodstawowych. Ojciec rozpoczął swoją działalność sportową w okresie międzywojennym w Towarzystwie Gimnastycznym Sokół w Świeciu, a po przeprowadzeniu się do Chełmna w roku 1928 ze względu na objęcie pracy w Zakładzie Energetycznym w Chełmnie i od tego czasu działał w Sokole Chełmińskim, a po wojnie chciał reaktywować działalność Sokoła, ale niestety ówczesne władze nie wyraziły na to zgody i w porozumieniu z kolegami swoimi sokołami, sokolnikami postanowili utworzyć Harcerski Klub Sportowy, który przemienił później swoją nazwę na Klub Sportowy Nadwiślanin. Początkowo tam było kilka sekcji. I była i siatkówka, i koszykówka, i tenis stołowy, i piłka nożna, boks, kajaki, to wszystko było w klubie Nadwiślanin. Nadwiślanin, a niestety później się te kluby porozbijały, są w zasadzie kluby jednosekcyjne. Ciągle mam ojca przed oczyma, bo był wzorem wychowania dzieci i młodzieży, miał kontakt z młodzieżą bardzo szeroki. Stąd też niektórzy koledzy, którzy jeszcze żyją, bo już mają teraz 85, około 85 lat, jakoś niespodzianki szykują na czerwiec dla upamiętnienia działalności sportowej mojego ojca.
Uprawiam lekkoatletykę i to dosyć czynnie i z dobrymi wynikami. No i bardzo chętnie przyjeżdżam i Nie mogłoby mnie tu nie być, także to potrzeba serca i w ogóle jeżeli chodzi o ojca i o sport, dlatego tutaj jestem i chętnie zawsze przyjadę na tą wielką imprezę. Cieszę się bardzo, że w tym roku bardzo dużo jest dzieci, młodzieży, no bardzo wielka frekwencja, nie było dzieci tyle nigdy, to cieszy.
Biegi odbyły się w kilku kategoriach, od rocznika 2002 i młodszych do kategorii Open włącznie. Dystans dla najmłodszych to 470 metrów, dla zawodników w kategorii Open ponad 3 km. Dla zdobywców od pierwszego do szóstego miejsca w każdym biegu organizator zapewnił nagrody rzeczowe. Najlepsi otrzymali ponadto medale i puchary. Start i metę wyścigu tradycyjnie usytuowano w sercu miasta. Bieg główny memoriału wygrał w tym roku Zbigniew Jost z Kwidzyna.
Mój starszy kolega Mariusz Kowalski, który był drugi, był faworytem tego biegu. Tak przynajmniej ja uważam. Dlatego jestem zadowolony z tego biegu.
Trenerem tego zawodnika jest pan Piotr Szewczuk.
Od wielu lat sponsorujemy sport młodzieżowy, sport dla dorosłych, ale nie zapominamy też o działalności kulturalnej. Około 50 działań kulturalnych rocznie wspieramy finansowo, tak aby młodzież rozwijała swoje umiejętności, swoją pasję, no i przede wszystkim czuli się wspaniale w tym powiecie chełmińskim.
Przyszliśmy tutaj z inicjatywą związaną z obchodami Światowego Dnia Zdrowia, który w tym roku odbywa się pod hasłem Zdrowe bicie serca. I w ramach naszych działań można skorzystać bezpłatnie z pomiaru ciśnienia tętniczego, z badania poziomu cukru, cholesterolu. Można również zabrać ze sobą materiały edukacyjne na temat zdrowego stylu życia. Światowy Dzień Zdrowia w tym roku dotyczy problemu nadciśnienia tętniczego, które coraz częściej występuje w naszym społeczeństwie.
Z biegiem lat kolejne pokolenia uczestników memoriału kultywują tradycje zapoczątkowane przez Jana Schmeltera. Już za rok miłośnicy lekkiej atletyki ponownie spotkają się w Chełmnie, dając żywy dowód na popularne powiedzenie: w zdrowym ciele zdrowy duch.